Czym byłaby Europka bez wojny koalicyj-, bez wojen koalicyjnych? No w sumie nie byłaby Europką. A ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem z wami Króliczka, to jest totalen Krieg, Endsieg, wszystko we wszystkim walczymy. Yy, już wiem, jak wygląda flaga Sindu, a jak wygląda flaga Malwy. Ten ma więcej pasków biało-czerwonych na, na, naciapane. A tfu na nich, kurwa, jeden fort padł i już. Ja sobie patrzyłem i oni by już chcieli prowincję oddawać. Patrz, patrz, jak minie, dlaczego oni nie chcieli, a teraz już wiemy. Przy okazji ogarnąłem, że te bunty poszły do moich sąsiadów, więc możemy jeden stack sobie zrekrutować i odbić prowincję. <laughs> siedemnaście tysięcy elo. E, dobra, problem jest tylko taki, że oni oczywiście wbijali do nas. Mm, w sumie dyplomaci niech lecą i na razie niech działają. Bo, bo koalicja nie spadnie, spokojnie, to jest pierwsza wojna koalicyjna. Pierwsza wojna koalicyjna, to nie jest jedyna wojna koalicyjna. Dobra, tu będą kolejne dwa forty, tu też zrobimy wyłom, żeby tego gówniaka jak najszybciej oblegać. Delhi im stolica też padnie, ta, ta też padnie. Jakby problem jest tylko taki, że jak jeszcze jeden jest problem, że jak chcemy od Orissy brać prowincję, to musimy im forty zdobyć i to jest problematyczne. Kurde, padł mi Bidar. To miała być ta nowa stolica, nie? Idą mi na stolicę. Shit. Dobra, Delhi padło, nice. Yy, chodź tu na południe. Orissę pooblegamy. Oblegamy Orissę ile możesz. Jak chcą się ścigać na oblężenia, to będziemy się ścigać na oblężenia. Ja mogę przepalać punkty na wyłomy, proszę bardzo. Ja jestem bogaty militarnie. Cyk. Można? Można. Albo w sumie zanim pójdziesz, to wbijesz się w te dziewięć tysięcy i przy okazji damy ci generała, bo bez generała biegasz. Nie wiem, czy zauważyłeś. Może być Argo. Go. No, uciekasz. No dobra, zeszli z fortu, to jest najważniejsze. To jest najważniejsze. E, dobra, fort zdobyty, trzydzieści dwa. I teraz tak. Mm, robimy to, robimy to. Sytuacja jest napięta, więc trzeba to zrobić. Podzielimy ich tam w miarę małe staki, nie aż tak małe, żeby mi poumierali od buntów, ale żeby sobie chodzili, pozajmowali jak najwięcej prowincji tego gówniaka, żeby go zabolało. Spoko. Ile mamy pożyczek? E, dwie pożyczki, trzy pożyczki, co to są? Ty, ja z Baluchistanem też walczę? Czemu ja z Baluchistanem walczę? O Jezus. Irytujący gówniak. Okej. Okej. Vantatakare. Kurde, forty mi padają bandycko. O Jezus. O Jezus. Forty padają, naj, najgorzej. Ech, chcieli wojny totalnej, to mają wojnę totalną. Sami chcieli, sami chcieli. Ja rączki mam tutaj. Dobra, ale jak już wiemy, z czym walczymy, kto jest naszym y, głównym wrogiem, to, <laughs> to będziemy go oblegać. Aż umrze w mękach. Dobra, dwunastotysięczny stack. Czy ja mogę coś tu połapać? Nope, nic tu nie mogę połapać. Możesz na ten fort się udać? Nie możesz. Chodź, asekuruj to oblężenie. Gdzieś tu, co to są w ogóle za prowincje, równiny, zarąbiście. Zarąbiście. Turu, turu, tu, tu, Bunt. Pasajowie, buntów, buntów pasajskie wybuchły. Najgorszy. Trudno. Taka jest kara, taka jest kara za chciwość. Ale podoba mi się. Przynajmniej seria nie przymula. No powiedzcie, że przymula seria. trzydzieści siedem Warscora. Chcemy ten fort? Chcemy ten fort. Go. Okej. Vijayanagar padło. Shit. Stolica. No i czuć, czuć po warscorze, czuć po warscorze. Inflacja, okej, spoko. Mm. No nie wiem, jak się tam dostać na razie. Dobra, wy wszyscy możecie wejść w jeden stack w sumie i coś pomyśleć. Pomyślimy coś, żeby zrobić. Wy to oblegacie, oblegacie, okej, good, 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 good. Wy tu czekacie na razie. Kurde, dwadzieścia osiem warscora. Nie wiem, czy ja więcej wyciągnę, no. Ale bym chciał z ziemi Orissy najbardziej. Muszę te forty pozdobywać. White Peace'a chcecie? Nie, nie, że żadnego White Peace'a nie będzie. No, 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 no. No, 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 nie na mojej warcie White Peace'y. Kurde, musiałbym to jakoś wrócić. Mogę wrócić, zarąbiście. Yy, daj generała. Odbijemy stolicę przede wszystkim. Tego gówniaka też. I mają low, medium. Okej. W sumie jak Mewar wyjdzie z wojny, to trochę Warscora odzyskam, bo on ma forty pod oblężeniem. No zdobądź tą Orissę, bandyto! Czy ja muszę naokoło biegać, no. Okej. W sumie wiecie, co możecie robić? Możecie biegać i odbijać sobie prowincję. Nie klej się do tej armii. Yy, tu zrób wyłom. Okej, good. Good, good, good. Good, good. Oni sobie odbijają te forty. W ogóle partykularyści wybuchli, zarąbiście. Tu tylko fort odbijają. Dobra, pad, co padło? Tu padło. Dobra, możesz to odbić. Okej. Tu padł kolejny fort, zarąbiście. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ja, totalen Krieg für Kaiser und Vaterland. Ja. Stolicę musimy odbić, to będzie dużo warscora. Mówię wam, tak będzie, zaufajcie mi. Zaufajcie mi, tak będzie. Ja na serio, ja nie kłamię. Dobra, to jakiś malutki stack łapiemy. Bo i mają dwa moje forty, ta, dwa mają moje forty. Prowincje się w sumie same podbijają, jak forty odbijemy. Ty, fajnie jakbyś się przedarł do nas. No to już wszystko jest zdobyte, ta, wszystko jest zdobyte. Okej, good. dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć na Delhi. Jak będziemy szybciej od Delhi, będzie jeszcze dobrze. Dobra, trzydzieści sześć Warscora pisujemy. Kurde, nie mamy tego fortu, którego chcemy. Eee, tyry, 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 tyry. Patrzcie, tu mogę zabierać prowincję, bo tu fort zdobyłem. Gdyby to było Delhi, to wziąłbym War Repsy.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio, średnio. Co, artylerii już nie mam? Połączcie się w jeden stack. Dawaj tu. Albo w sumie możemy się w was wbić. Możemy się w was wbić. Dobra, odbiją Delhi, trudno. No ba, Mewar spisował i trochę warscore. Odzyskaliśmy warscore'a, czy straciliśmy? Dobra, mniejsza o to. dwadzieścia pięć. Kurde, może było pisować? Aha, bo oni teraz przestali mi oblegać forty. Shit. Eee. Zrób ten wyłom. Kurde, już artylerii nie mam, już nie wchodzi na uzupełnienia, nie ma jak. Bunty pasajskie <laughs> poszły do mojego sąsiada, uwielbiam to. Ty, a gdzie są te pojedyncze staczki? Ty masz artylerię ze sobą? Masz tysiąc dział, dobrze. Tysiąc dział, dobrze. Zdobądź ten fort i pisujemy. Proszę, daj tysiąc. Daj te tysiąc armat, ziomek. Dobra, ci mają bunty, to w sumie dobrze. Dobra. Dwa forty, trzydzieści pięć. Kurde, odbijam kolejny fort. Shit. No tak średnio fajnie. Dobra, Bidar odbyty, dwadzieścia pięć. A i nagle chcą walczyć? Co jest? Bo jakaś bitwa jest chyba. Czemu nagle mają wysoki war entuzjazm? Co tu się odwaliło? Wojna na całego. Kurde, szkoda tego fortu, ale mówię, no ja nie chcę ziem tych Sindus, bo tylko to mógłbym brać. Chcę Odoris. O, dobra, teraz mają w ogóle już niskie. Zarąbiście. Zarąbiście, wbijmy się. Jakbyś przyszedł mi pomóc, na pewno byśmy to wygrali. Dobra, Ayutthaya, o fuck. Dawaj ten fort, dawaj. Ten fort. Daj mnie ten fort. Ten jeden fort. <laughs> Eee, koalicję.
dwadzieścia dziewięć warscora. Dobra, mamy, mamy. Mamy to. Jeszcze profesjonalizmu trochę złapiemy. Dobra. czterdzieści warscora, pisowanko, clear offer. Chcemy to. Chcemy to. Aha, bo ja muszę to jeszcze okupować. O Jezus, ale to... I co, o te trzy prowincje warto było? <laughs> Warto było te trzy prowincje. Eee, totalen Krieg. Z czym ty masz sojusze? Zdalibym ci jeszcze sojusz zerwał, więc zrobimy tak. Warrepsa dasz? Nie dasz, pieniążka dasz. Dobra, i pisowanko. Pisowanko, pisowanko. O masakra. Zredukuj War Exhaustion. Skoruj prowincję. <laughs> Czy warto było? No pytam się was, czy było warto? Odpowiedzcie sobie sami. O rany. Teraz musimy jakieś armię przetransportować, bo tam bunty walnęły. O Jezus. Połącz mi to w jeden stack. Wyrzuć wszystkich tajemników na razie. Albo skonsoliduj staki, zacznijmy od tego. Konsoliduj staki. Wyłącz armię. dwadzieścia tysięcy. Daj połowę tych najemników, zostaw ich. Albo w sumie usuń tak. Połącz to. Podziel na pół. I mamy dwa staki, tak, tak, dwa staki mamy. Um, trzeba ich jakoś przetransportować tak, żeby nie zginęli. <laughs> Dlaczego ta koalicja walnęła? Było tak pięknie. Podbijaliśmy sobie. Właśnie, czekajcie, sojusznicy. E, drodzy ludzie dobrej woli. Ktokolwiek silny, dobry, potężny. Spadły mi jakieś sojusze? E, z Bengalem straciłem sojusz. A, bo Bengal przestał istnieć. To w sumie dobrze. Transaksonią, chcesz ty mieć we mnie sojusznika? Chcesz we mnie mieć sojusznika. Super, dobrze. Cieszy mnie to. Cieszy mnie to bardzo. Bardzo mnie to cieszy. National Epic może być. Dobra. E, jeszcze tak, damy mi autonomię. Bo nie chcemy więcej buntów. Przynajmniej tyle, ile się da. E, no i trzeba was jakoś tak przetransportować, żebyście mi nie zginęli. Dobra, weź rzuć ten stack tu. Może przeżyjecie ten transport. Może. Może. Dobra, yy, i trzeba claimować dalej prowincję. Z czym ty masz? Ty masz gwarancję od Gujaratu i masz sojusz z Malwą. No i zarąbiście. I to jest już... I ja już tu widzę ścieżkę. Ja już tu widzę ścieżkę otworu. Kawlior, Mewar. Tu cyk, tu potrzebujemy claima. Potrzebujemy... Oj, tu bardzo potrzebujemy claima.
O, i Ratatapur. Orissa, jak zarąbiście, ziomek, kurde, ty nie poprawiaj relacji, ty claimy rób, lecimy dalej na wojnę. <laughs> Dalej lecimy na wojnę. Go. Dobra, zdążycie jeszcze, znaczy pięć, piętnaście tysięcy zdążycie przetransportować. Chcemy drugi stack. Ile my tracimy hajsu? siedemnaście. O Jezus, dlaczego aż tyle tracimy? Trzymanie fortów, armii. No, no sporo tych najemników mamy, no ale nie przesadzajcie. Dobra, wypierdziel z tej armii najemników. Aha, to jest dwa tysiące najemników. Eee, transportuj resztę. Wyłącz może forty na chwilę. Wiem, że jeszcze nie robiłem tego od początku serii, ale no, kryzysowe sytuacje wymagają kryzysowych rozwiązań. Hmm. Korupcja, utrzymanie kolonii, fort. No nie no, za armię płacimy krocie i to mi się nie podoba. Dobra, połącz wasz jeden na razie stack. Aha, i wy teraz poszliście do tego gówniaka, kiedy ja tu całą armię przetransportowałem, że a, nienawidzę tej gry, po prostu jej nienawidzę. Dobra, oni tak wrócą. Oni tak wrócą. Tu jesteś trybutariuszem Mingu, czyli tu już się nie wbijemy. O, ci, ci teraz wrócili, zarąbiście. Ty, ale ty, ty, ci, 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 tu, tu. O Jezus, ale tu widzę ścieżek rozwoju, ile claimów tu można zrobić. O matko, no nie wyrobię, no. Ekspansja na całego. <laughs> E, dobra, połącz mi was w jeden stack. Chodźcie, zmasakrujemy te bunty, bo ja nie mogę tu bawić się z tymi armiami. Są jakieś centra handlowe? Nie ma centrów handlowych, ale chcemy tu wbić na pewno. Ayutthaya. Ayutthaya jest naszym sojusznikiem i on, ona na razie będzie naszym sojusznikiem, bo ona się może przydać. Tak czy siak. W pewnych kwestiach. Znaczy na razie zrobimy claim, ale jeszcze nie będziemy się wbijać, bo tu będzie problem z utrzymaniem tych prowincji. Dobra, nice. Yy, wyłącz utrzymanie. Czy jeszcze mogę zbić War Exhaustion? Mogę jeszcze zbić War Exhaustion. Zbij mi to War Exhaustion. <laughs> Proszę. Na razie podbijemy ile się da w Indiach i poniszczymy tę koalicję, a potem wbijemy tu z powrotem. O Jezus. No to ciężka była wojna koalicyjna, to nie na moje nerwy, to, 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 już, to, to, to już nie dla mnie, no totalnie. Czy my chcemy administracyjne? Yy, merchant dodatkowy. Stability cost modifier. Czy mi ten merchant jest potrzebny? W sumie przydałby się ten merchant. Wiecie, do czego by się ten merchant przydał? Do tego. Transfer trade power. Pieniążków trochę więcej będzie. Okej, spadł Royal Marriage z Bengalem, czyli relacja jedna się zwolniła, nice. Przetransportuj ich z powrotem. Flotę musimy w końcu rozbudować. Pieniądze się pokończyły. Sojuszników więcej potrzeba. Czemu same gówniaki chcą być moimi sojusznikami? Afganistan. Afganistan jest gówniakiem. Asuma, Pegu, Khmerowie, Brunei, Kutajowie, Jasowie. Hmm. Czy my chcemy mieć z nimi sojusz?
Ming, czy ty możesz upaść? Ty, Ojrat jakąś prowincję albo stracił. Hmm. Hmm. On dalej się tutaj reformuje, jest szczęśliwy, duży Ming. Podoba mi się to. Złota era naszej kultury. Naprawdę? Teraz? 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 Po tej wojnie koalicyjnej, która zdru... Nie, kurde, nie spojrzałem, ile ludzi zginęło. Fuck. Muszę sobie potem na odcinku sam spojrzeć. Rany. Aż, aż z ciekawości, ile tam ludzi poginęło. Eee, co ja sklejmowałem? Bangale, dobrze, zarąbiście. Eee, daj mnie utrzymanie armii. Spokojnie, tyle jest, bo uzupełnienia wchodzą. Mamy troszeczkę najemników. Troszeczkę. Taką cipkę najemników mamy tylko. Taką cipkę. Nie, nie, nie dużo, nie dużo, nie dużo. Zaufajcie mi, wszystko jest pod kontrolą, wszystko jest dobrze. Wszystko jest szczęśliwie. Naprawdę. Jesteśmy dużym, potężnym krajem. Z czym będziemy walczyć? Z Malwą i z Gujratem. Dobra, zarąbiście, zarąbiście. Łącz mnie forty. Łącz mnie forty. Łącz mnie te forty. Colonial Brazil, okej. Okej, spoko. Coś więcej świata widać? Nie, coś tu wbijają Europejczycy. A, Świętą Helenę trzeba skolonizować i Falklandy. W sumie te trzy prowincje. Kurde, bo za bardzo na zachód idziemy, a trzeba kolonizować przyprawy handlowe. Tutaj, tu trzeba kolonizować. O Jezus. I na razie jeden stack robię, żeby połączyć na dwa równe. Zrobisz tak, podzielisz na pół. Dobra, zarąbiście. Yy, może być Wini, go. Mm, sfabrykuj claima, dobra, good, good, good. Jednego możesz wysłać światy. Okej, no jak dobrze pójdzie, to powinno być nice. Gujarat, Malwa. Czy my chcemy ich osobno wzywać? Nie chcemy. Dobra, go. Totalen, Krieg, ja, totale und radikale i w ogóle wojna totalna znowu. E, spokojnie. Jak nie będzie krajów, to nie będzie komu wchodzić w koalicję. Taką mamy politykę od dzisiaj. <laughs> Spokojnie. Tę ziemię chyba częściowo oddamy oddamy Papetowi od Malwy. Bo nie wiem, czy ja chcę. Bo ja nie wiem, czy ja chcę aż tyle korować. Chociaż kurde, przydałaby się granica z, z... Chociaż czy ja chcę granicę z Delhi? Nie chcę granicy z Delhi. A właśnie, jeszcze Ratatapur. Czy ty sklejmowałeś Ratatatapur? Yy, ty sklejmowałeś Ratatatapur, więc tu jeszcze w Orissę wbijemy. Dobra, ale w sumie ja już sam mogę ko ko tego coinować, Boże, claimować go. Daj te trzynaście tysięcy. No właśnie, tu już claimy, więc tu zaraz kolejna <laughs> wojna wali. Spokojnie, będzie dobrze. Będzie dobrze. Tak, podbijemy sobie tych, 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 tych. Dalej masz sojusz z Mewarem? Ja, dalej masz sojusz z Mewarem.
Mówiłem, że punkty militarne będą się marnowały? A to tak jest. Weź mu pomóż to z tym obleganiem. Ile jest agresywnej ekspansji? Nie, to już nigdy, to już nigdy nie spadnie. <laughs> Ta agresywna ekspansja już nigdy nie zniknie. To już trzeba walczyć do końca. Do końca. Tanie pożyczki! Zapomniałem o tanich pożyczkach. O Jezus, kompletnie zapomniałem o tanich pożyczkach. Zrób tak, zrób tak. Nie mogę, zarąbiście. Mogę zrobić tak, mogę zrobić tak. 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 Mogę spłacić jedną pożyczkę. Zarąbiście. Niestety musimy, wiem, że mam najemników i mam pożyczki, ale musimy cały czas się rozwijać. Pożyczki są nie zając, to jest tylko jakieś tam trzy tysiące długu. Spokojnie, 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 spokojnie. Rozhulamy się z trade'em, będą pieniążki. Wiem, że jeszcze żadnego budynku nie postawiłem, ale spokojnie. <laughs> mm, możesz base tax dać. Okej. Okej. Good. W sumie powinienem te w sumie prowincję dać do kompanii handlowej, nie? Aha, bo to jest mój home continent, no to nieźle. Ale tu już mogę dawać, nie? Tu już mogę dawać. Dobra, zarąbiście, ale skolonizujcie to do końca. Eee, turu, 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 turu. Generałowie nam poginęli, trudno. O, trzy profesjonalizmu, nice, będzie co przepalać. No dawaj te forty, dawaj, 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 dawaj. E, Gujarat weźmiemy dla siebie. Gujarat weźmiemy dla siebie, a Malwę oddamy Papetowi. Taki jest plan. Taki jest plan na dzisiejszą rozgrywkę. O, czu, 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 czu. W sumie wrzuć, wrzuć piąteczkę, bo to są małe wojny. O, tu bunty walnęły i to nie ma jak się tu dostać. Super, kolejny kraj się wyzwoli, nice. Te rzeczy lubię. E, chcemy pisowanko? Nie chcecie pisowanka? Okej. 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 Ja mam czas. Znaczy ja mam czas, bo pieniądze tracę, ale spokojnie. O, tu, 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 tu. Dobra, kolonia powstała, nice. Wyślij tu kolejnego kolonistę, cyk. O Jezus, co się dzieje? Social banditari, dziewięć tysięcy partykularystów albo na dziesięć lat lokal... O kurwa. Shit, trzeba będzie to, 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 to wykastrować.
Tylko po tej wojnie poczekajmy. Yy, możemy już spisować? Kurwa. To dla siebie musimy zabrać, więc to... Znaczy dużo nie weźmiemy, bo ich nie wezwaliśmy osobno do wojny. Yy, wrzuć tego pana, wrzuć tego pana, dwie prowincje styknie. Wrzuć go tutaj. Dobra, pisujmy, bo mi szkoda czasu troszeczkę na to. Jedna prowincja w te czy w te. O, pieniądze mi dasz w sumie, to jest ważniejsze. Dobra, cyk. E, pieniążki da, Warrepsa da, nie da Warrepsa. Dobra, ciebie żegnamy. Elo. Mm, ty sobie możesz wracać. Tą też już spisujemy. Okej. Okay. Um. No z tą to akurat chciałem za sto procent spisować. No, no nie ukrywam. No, no nie da się ukryć, że to już jednak bym chciał za sto procent spisować. Dobra, gdzie te bunty walną? Mm. Dobra, chodź, przygotujmy się. Nienawidzę tej gry. Cierpię. A, totalnie. Dobra, cyk, są bunty. Limit punktów militarnych. Eee, eee, no i to jest problem, bo ja mam co robić z tymi militarnymi. O, mam co robić. Dobra, nice. Następne trzeba quantity brać, albo nie wiem, no chyba quantity trzeba brać. Cokolwiek. Defensywne. Dobra, i tego też zjadamy w całości. Wiem, że sobie boostuję znowu agresywną ekspansję, ale tu już mówię, to jest, to jest permanentna koalicja, to, to już nic z tym nie zrobisz. O, umiejkę możemy sobie odpalić. E, w sumie to chciałbym. To też jest dobre i to jest dobre. Jest dużo dobrych rzeczy i to jest dobre. Nie, to nie jest dobre, to jest, ale to jest do, bardzo dobre, bo zaraz będzie... O właśnie, ty, Global Trade zaraz. O kurwa, Global... Ja zapomniałem o Global Trade'zie. Trzeba Orissę pokonać i trzeba bardziej wejść w handel tu. O Jezus. Eee... No nie zboostujemy się aż tak. Shit. Shit. Dobra, i teraz tego gówniaka atakujemy i tu będzie wojna z Orissą i Jumalem, także się zgadza. Ty, Orissa się tu dostała. Shit. Zredukuj, żeby nie było żadnych buntów, proszę. Czy ty masz jeszcze jakichś sojuszników? Khmerowie, Asan, nie mogę ciebie osobno wezwać. Ale chciałem od ciebie centra handlowe, te dwie, trzy prowincje na pewno chciałem zabrać.
I wbijemy w handel. Mm, dobra, zaraz będziemy kończyli odcinek. Pokaż mi jeszcze tylko trade nody. Mm, gdzie to jest total? Mamy drugi trade node. sześć dukatów Pekin wyprzedza. Bo to jest nasz, nie? Krogro Krotodel. Hmm. Czekaj, to jak sprawdzało? Trade notesy. Ta, no trade notesy, total. Eee, No dobra, mam jeszcze dwadzieścia lat, to jeszcze coś tutaj zdążymy podbić. Także co? Ty, to jakiś... Kto, ktoś jest w koalicji, co? Ktoś jakąś koalicję zrobił? Hensewei. Ty, ziomek ma... O kurwa! <laughs> Chcesz sojusz, dogadamy się. <laughs> To nawet Ming wkurzam. Jak wkurzyłem Ming? Minus cztery. <laughs> Czemu ten Ming się nie rozpada? Mówicie, że Ming się rozpadnie, on się nie rozpada. No dobra, trudno. O, pieniądze nawet zarabiamy. Dobra, łapę w górę, wszyscy komentarz, cześć, trzymajcie się. Na razie.